Chorzów jest miastem pełnym zabytków. Praktycznie na całym jego obszarze znajdują się historyczne budynki, o których stan techniczny należy dbać, aby nie uległy zniszczeniu. Dlatego władze miasta nieustannie podejmują działania mające na celu odnawianie obiektów wybudowanych wiele lat temu. Jednym z nich jest budynek funkcjonujący w przeszłości jako ratusz Wielkich Hajduk, na którym kładziony jest obecnie nowy dach.
Dla najstarszych mieszkańców Chorzowa Batorego, którzy jeszcze pamiętają gminę Hajduki Wielkie, to było centrum życia społecznego. Później była tam siedziba milicji, policji. Później trafiło to w prywatne ręce. Sentyment do tego jest ogromny. Ja sam pochodzę z dzielnicy Chorzów Batory, tam się też wychowałem, więc nie znam mieszkańca Chorzowa Batorego, który nie miałby do tego budynku dużej sympatii. Prawie 3 lata temu kupiliśmy ten budynek, wykupiliśmy go z prywatnych rąk, bo to jeden z najpiękniejszych zabytków Chorzowa, który do tej pory nie miał szczęścia do właścicieli. Był w prywatnych rękach, w rękach firm, które o niego nie dbały, dlatego zdecydowaliśmy się na wykup i przystąpiliśmy do jego ratowania. Pierwszym elementem takich działań to jest kompletna modernizacja dachu, więźba dachowa, poszycie dachowe, które w tej chwili się dzieje.
Kolejny obiekt w Chorzowie, który obecnie jest odnawiany, to budynek dawnej elektrowni Huty Królewskiej w Chorzowie, gdzie niedługo powstanie Muzeum Hutnictwa.
Była to kiedyś elektrownia, czy też jak to nazywali hutnicy, centrala parowa, ponieważ tutaj się znajdowały maszyny, które zaopatrywały hutę, a przynajmniej część jej wydziałów w energię. Później ten budynek przechodził różne losy, pełnił różne funkcje, natomiast w tej chwili dzięki decyzji podjętej przez samorząd miasta Chorzowa i dzięki grantowi, który razem z Muzeum Górnictwa Węglowego i z miastem Zabrze udało się pozyskać, powstaje tutaj Muzeum Hutnictwa i już jesienią tego roku będziemy mogli zajrzeć do środka i między innymi zobaczyć wystawę stałą poświęconą historii Huty Królewskiej, Huty Batory i nie tylko. Ten budynek to jest łącznie 2,5 tysiąca metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Częściowo jest to nowo zaprojektowana przestrzeń, ale nawiązująca do tego, w jaki sposób ten budynek przestrzennie przez lata się rozwijał, czy w jaki sposób przestrzennie był wykorzystywany. Wiadomo, że przemysł to jest ciągła zmiana, więc architektom udało się jakoś nawiązać do tych licznych zmian. Zresztą wiele elementów architektonicznych, nośnych, konstrukcyjnych, które przez lata pojawiały się tutaj w budynku, udało nam się zachować. Udało się zachować architektom. Będziemy je mogli podziwiać we wnętrzu na takiej zabudowanej ścianie, która kiedyś była ścianą zewnętrzną, a w tej chwili jest ścianą wewnętrzną budynku. Ten budynek rzeczywiście jest połączeniem tego, co jest najbardziej charakterystyczne dla tradycji tego miejsca, dla tradycji architektury przemysłowej, dla tradycji hutniczej, czyli czerwona cegła, stal, żelazo, pięknie doświetlone hale, a z drugiej strony architekturą nowoczesną, funkcjonalną, ale składającą pewnego rodzaju hołd tego, co było piękne, estetyczne w dawnej architekturze i tym, co w tej architekturze nawiązywało bezpośrednio, czy wręcz tworzyło nasze dziedzictwo i naszą górnośląską estetykę.
Prace remontowe trwają także w innych obiektach należących w przeszłości do Huty Królewskiej. Tam, gdzie kiedyś znajdowały się m.in. warsztaty, jadalnia oraz siedziba dyrekcji huty, prywatny inwestor pracuje nad utworzeniem przestrzeni biznesowo-kulturalno-rozrywkowej o nazwie Lofty Kościuszko.
Mamy tutaj 7 budynków połączonych razem. Przebudowę zaczęliśmy 1,5 roku temu. Jesteśmy na trzecim budynku. Wiadomo, ze względu na wiek i stan tych budynków co chwilę spotykamy się z jakimiś niespodziankami w czasie budowy. Jednak budynki tego typu są bardzo wdzięczne do adaptacji, ponieważ jest tu dużo ciekawych elementów jak cegła, beton czy różne elementy industrialne, z których można zrobić ciekawe wnętrza. My chcemy przywrócić im nowe życie, żeby w budynkach, w którym kiedyś pracowali hutnicy, teraz działy się ciekawe rzeczy, głównie skierowane dla młodych biznesów kreatywnych. Mamy tu startupy, firmy IT, agencję kreatywną czy marketingową. Sama lokalizacja naszej inwestycji to jest właściwie centrum Chorzowa, bo w centrum Chorzowa to jest Huta Kościuszko. W Chorzowie bardzo dużo jest starych budynków, które mają swoją historię. Warto nie dbać i wprowadzać do nich nowe życie.
Miasto Chorzów nie tylko stara się przywracać dawny blask zaniedbanym zabytkom, ale także dokłada starań, aby obiekty poddane już wcześniej renowacji w dalszym ciągu pozostawały w dobrym stanie technicznym.
Za nami szyb prezydent, żelbetowa wieża wyciągowa z 1933 roku. No po raz kolejny doczekała się takiego liftingu koniecznego, dlatego że to jest obiekt, który jest narażony cały czas na warunki atmosferyczne. To nie jest taki typowy budynek, który ma dach rynny i tak dalej. 12 lat temu wieża prezydent była remontowana ostatni raz. No i trzeba jak do takiego obiektu podchodzić, po prostu na bieżąco sprawdzać. Myślę, że to był taki konieczny lifting tutaj, żeby faktycznie te objawy korozji tego zbrojenia wewnątrz i tak dalej, które się pojawiły przez te kilkanaście lat ostatniego użytkowania, określić i zlikwidować. No będzie wyglądała tak jak przed 12 laty, czyli odzyska blask.
Niestety niektóre chorzowskie zabytki pozostające w rękach prywatnych niszczeją coraz bardziej. Przykłady takich obiektów to hala targowa oraz zabytkowa rzeźnia. Oba budynki usytuowane są w centrum miasta przy ulicy Krakusa, jednak ich właściciele do tej pory nie zdecydowali się na zainwestowanie w ich odnowę.
Niestety miasto nie posiada żadnych narzędzi skutecznych, żeby po prostu przymusić właściciela do działań. Jeśli chodzi o zabytek, myślę, że w Polsce nikt takich skutecznych narzędzi nie posiada. Przykładem jest rzeźnia. Jest to prywatna własność. Natomiast hala targowa, no to jest obiekt wystawiony na sprzedaż. Tak? A miasto nie może wszystkiego kupić. Nie może być posiadaczem wszystkiego, dlatego że zabrakłoby wtedy pieniędzy na takie podstawowe potrzeby, na drogi, na szkoły, na służbę zdrowia i tak dalej. Powiem tak, miasto Chorzów i tak robi bardzo wiele. Chorzów jako miasto dba o zabytki i to dba na dwóch polach, bo przede wszystkim dba o zabytki swoje, czyli o zabytki, które są własnością miasta. I tu uważam, że naprawdę jest zrobione bardzo wiele. Wystarczy spojrzeć na szkoły, na budynki zabytkowe różne. Natomiast Chorzów też dba o zabytki te wpisane do rejestru zabytków oczywiście, czyli te najważniejsze, które są Własnością innych podmiotów. Jest duża część kamienic, które stanowią własność miasta cały czas, ale też są wspólnoty mieszkaniowe i tak dalej. I widzimy, że one systematycznie ten blask odzyskują. Najczęściej te prace przy zabytkach są rozkładane na wiele etapów, ale to się dzieje. Widzimy, że chociażby kościoły odzyskują blask przez lata, ale to dobrze, dlatego że systematyczność dla obiektów zabytkowych jest potrzebna i tak się dzieje.
Miasto Chorzów robi wiele, aby te właśnie kamienice zyskiwały nowy blask, żeby również kościoły świadczyły o tym, że są właśnie zabytkowymi budowlami. No musimy o tym zawsze pamiętać, że korzenie miejskie Chorzowa mają już ponad 150 lat, kamienice średnio często mają już ponad 100 lub 120 lat. To naprawdę nie jest proste wyzwanie, żeby całe miasto, które właśnie ma takie znamiona zabytków, wyglądało nienagannie i wyglądało fantastycznie o każdej porze dnia i nocy, a także o każdej porze roku. Ale robi się wszystko, aby właśnie dzięki dofinansowaniom czy dzięki współpracy z różnymi podmiotami można było właśnie jak najpiękniej pokazać nasz Chorzów, bo przecież o to chodzi, aby te piękne stare kamienice, a także inne zabytki można było utrzymać w taki sposób, żeby cieszyły oko i oczywiście były użyteczne dla mieszkańców.
Właściciele chorzowskich budynków wpisanych do rejestru zabytków mogą ubiegać się o dotacje na ich renowację przyznawane przez Urząd Miasta. W tym roku na ten cel przeznaczonych zostanie 820 tysięcy złotych.